Kochani moi, przez chwilę nie mieliśmy internetu, ale to na pewno z przyczyn technicznych, ponieważ ten internet słabszy, wiele transmisji, dlatego raz jeszcze w tych ogłoszeniach zapraszam Was na nabożeństwo. Nabożeństwo dzisiaj o godzinie piętnastej Gorzkich Żali, a także odmówimy koronkę do Bożego Miłosierdzia. Natomiast również i dzisiaj o dwudziestej czterdzieści pięć, jak zawsze, nabożeństwo kończące dzień. Tyle z ogłoszeń, natomiast na dzień dzisiejszy, ale jutro zaczynamy rekolekcje tutaj i te rekolekcje rozpoczną się już przed południem. Będą trzy nauki rekolekcyjne. Pierwsza właśnie nauka podczas nabożeństwa liturgii Słowa o godzinie dziesiątej trzydzieści rano. Następnie o piętnastej koronka do Bożego Miłosierdzia, wystawienie Najświętszego Sakramentu, a później o piętnastej trzydzieści wsłuchajmy się w głos Maryi i też druga nauka rekolekcyjna, a o godzinie dwudziestej msza święta, też z nauką rekolekcyjną, a następnie po mszy świętej już nie będzie wystawienia, bo wystawienie Najświętszego Sakramentu będzie o piętnastej, tylko po mszy świętej odśpiewamy apel maryjny. Bardzo Was zapraszam i tak będzie Wielki Poniedziałek, Wielki Wtorek, no a Wielka Środa będzie podobne wszystkie godziny, tylko będzie to taki dzień pokutny, a więc też nabożeństwo, gdzie będziemy przepraszać Boga za nasze grzechy i przewinienia. Na koniec rekolekcji w środę będzie też na mszy świętej błogosławieństwo krzyżem misyjnym. To tyle, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Mój synu najdroższy, synu jedyny, czemu niewdzięczni zawiesili cię na drzewie krzyża? Czemu przyjąłeś cierniową koronę?
Ty, co uzdrawiałeś chorych, a umarłym przywracałeś życie.
Gdy na krzyżu wisiał.